Moje doświadczenia, pracując z utytułowanymi sportowcami, są takie, że oni bardzo często do mnie trafiają z wieloma przekonaniami. Robią wiele swoich różnych rytuałów, czasami mniej groźnych, czasami bezsensownych, najróżniejszych. Zaobserwowałem wielokrotnie, że racjonalizowanie im tego, że oni czegoś nie potrzebują i są najlepsi pomimo tego, że coś robią, potrafi odgrywać kolosalną rolę. Ja podam ci jeszcze taki przykład. Jeden z moich znajomych, który jest trójboistą, prowadzonym był tam przez jednego z trenerów, potem drugiego, trzeciego i jeden z nich zasugerował pewien zestaw rozgrzewkowy przed wyjściem na pomost w trójboju i miał pewien swój rytuał, tam 45-minutowa rozgrzewka składająca się z różnych tam rzeczy. I on był przekonany, że on musi to zrobić, żeby zaktywować te wszystkie mięśnie, pobudzić się, żeby po prostu mieć ten maksymalny performance. I kiedyś była taka sytuacja, że z uwagi na rozplanowanie tych podejść było raptem tam 10 minut do startu i on nie zdążył tego zrobić. I on był tak sparaliżowany tym, że on nie jest odpowiednio rozgrzany, że mu się na pewno nie uda. Ta rozmowa dała mi do myślenia, że właśnie staram się pokazywać sportowcom, z którymi pracuję, że są najlepsi nie dzięki temu, ale pomimo tych wszelkich rytuałów, tych często ozdobników treningowych.